Witajcie, moi kochani. Wyjmujemy już karty na 4 grudnia. Oczywiście czytanie jest przeznaczone dla wszystkich, którzy go odsłuchają, więc nie jest możliwe, aby rezonowało ono z nami wszystkimi i tak samo. Więc zapraszam Was, kochani, na czytania indywidualne, a także na prywatne kursy tarota. Jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat tarota, nauczyć się samodzielnego wróżenia, a może po prostu pogłębić swą intuicję dzięki pracy z kartami tarota, a tym samym dar jasnowidzenia. Zapraszam więc Was, kochani, serdecznie. Zajmuję się także reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania. Dzięki temu zabiegowi możemy, kochani, pozbyć się z naszego życia negatywnej energii, a także podczepów, klątw i uroków, także klątw rodowych, a to bardzo mocno z kolei może zmienić nasze życie, nasze relacje z bliskimi, naszą karmę rodową, poprawić także życie naszych bliskich. Więc to może być ważny krok do zmian w naszym życiu. Jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach. <coughs> Przepraszam. Przez te wszystkie miesiące. Za Wasze wszystkie polubienia, subskrypcje, komentarze, udostępnienia. I będę Wam bardzo wdzięczna za Waszą dalszą aktywność, zwłaszcza mój kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Bardzo tej Waszej aktywności potrzebuję, ponieważ aby odblokować na nim wszystkie funkcje, muszę mieć co najmniej 1000 subskrypcji, a do tego jeszcze dużo brakuje. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby dostawać powiadomienia o moich kolejnych nagraniach. No i piszcie tradycyjnie, co tam u Was, spod jakiego znaku zodiaku jesteście, co właśnie się ważnego w Waszym życiu dzieje, jakie czytania Was interesują. A ja to wszystko biorę pod uwagę, zapamiętuję i nagrywając filmy, będę miała taką podpowiedź właśnie, co mogłoby Was najbardziej zainteresować, co jest Wam potrzebne w tym momencie. No i moi kochani, na 4 grudnia wyszła nam bardzo dynamiczna karta. Zobaczcie, ile tutaj jest ognia.
takiej dynamicznej energii właśnie, działania. Jest to karta rycerza buław. Ta karta mówi o tym, że tego dnia możemy nabrać właśnie takiej energii, możemy poczuć się lepiej, możemy być bardzo witalni i po prostu możemy mocno zabrać się do jakiegoś działania. <clears throat> I karta do tego właśnie zachęca, jest to dobry dzień na to. Ta karta mówi o tym, że jeśli coś odkładaliśmy na później, nie czuliśmy się gotowi, albo nadal jeszcze mamy jakieś wątpliwości, jeśli się wahamy, jeśli jesteśmy bierni w jakiejś sprawie, ta karta mówi, aby działać, kochani, nie czekać już dłużej, tylko tak po prostu działać. Ale nie zapominajmy, aby było to w sposób przemyślany i aby nasz zapał i ożywienie nie okazały się właśnie chwilowym, nie przeszły nam szybko, bo w rycerzu buław jest to bardzo możliwe. Łatwo się możemy zniechęcać przy tej karcie i abyśmy wytrwale pracowali nad tym, co chcemy osiągnąć. Ta karta bardzo sprzyja również jakby udanemu życiu intymnemu. Tego dnia mogą więc nas czekać jakieś gorące randki albo miłe chwile właśnie spędzone z naszym partnerem, partnerką, również w tym sensie intymnym. I ta karta bardzo sprzyja poczęciu dzidziusia. Weźmy więc to, kochani, pod uwagę i jeśli chcielibyśmy powiększyć naszą rodzinę, czy po prostu doczekać się dziecka, no to jak najbardziej jest to bardzo, bardzo dobry dzień na to. A jeśli nie, no to po prostu również o tym pamiętajmy. <clears throat> No i kochani, właśnie przede wszystkim w tej karcie uważajmy na to, aby nasz ogień nie okazał się tym ogniem słomianym, bez względu czego to będzie dotyczyło. Ta karta mówi także o jakichś wyjściach, które tego dnia mogą nas czekać, wyjazdach, wycieczkach. Może będziemy wspólnie spędzać czas z przyjaciółmi, będziemy się dobrze bawić. Możemy także poznać osobę do nowej relacji. Uważajmy też na to, bo jeśli chcielibyśmy kogoś, kto myśli o relacji trwałej, o tym, żeby być z czasem razem, no to niekoniecznie możemy taką osobę właśnie spotkać. Relacja ta, znajomość może się zacząć bardzo ogniście, szybko, więc uważajmy, abyśmy później tego nie żałowali. Ale nie jest to żadna reguła, bo czasami coś, co zaczyna się tak niespodziewanie, szybko i namiętnie, i wcale nie mieliśmy zamiaru tak w coś trwałego wchodzić, z czasem może jednak również się przeobrazić i stać się relacją właśnie trwałą, stabilną. Więc zwróćmy tutaj uwagę na to, z kim mamy do czynienia. Niektórzy oczywiście mogą być całkiem zadowoleni właśnie z jakiejś miłej przygody, bo każdy z nas ma przecież inne oczekiwania. A to również są jakieś lekcje, jakieś doświadczenia życiowe. I to jest oczywiście, kochani, w obie strony, tak więc możemy poznać osobę w energii rycerza buław, kogoś, kto lubi przygody, lubi nowe wrażenia i niekoniecznie szuka czegoś trwałego, ale możemy także my mieć takie podejście. <clears throat> Jeśli ktoś z nas jest w trwałej relacji, no to może mieć pokusę wejścia w jakiś romans, w jakąś przygodę właśnie erotyczną. Więc zastanówmy się, kochani, najpierw dobrze, czy na pewno tego chcemy, czy będzie to dobre dla wszystkich, dla naszego partnera, partnerki, a także dla naszego życia, żeby nam to w życiu też jakoś nie namieszało. No i możemy też poznać osobę, która już w jakiejś relacji jest i po prostu szuka jakiegoś urozmaicenia, jakichś miłych przeżyć na boku. Więc zastanówmy się, czy warto i czy chcemy w coś takiego wchodzić. Tego dnia może też pojawić się w naszym życiu ktoś z przeszłości, ktoś, kto pojawia się i znika, taki zawodowy wraca, że tak powiem. Ktoś, kto pojawia się, bardzo nas pociąga, przyciąga, spędzamy jakieś miłe chwile, ale później tak szybko jak się pojawił, to znika. <clears throat> Więc gdyby ktoś taki do naszego życia wrócił, szczególnie jeśli już mamy takie doświadczenia i wiemy, jak to było w przeszłości, <clears throat> no to też warto się zastanowić, czy o to nam właśnie chodzi i czy tego chcemy. Jeżeli chodzi o nasze sprawy zawodowe, to możemy dziś mieć dużo energii, możemy mieć duży zapał do pracy, duży entuzjazm i ta karta temu sprzyja, sprzyja bardzo rozwojowi różnych spraw. Coś, co było zablokowane, stało w miejscu, nie rozwijało się, tego dnia właśnie może pięknie ruszyć do przodu. Bądźmy, kochani, wytrwali, w razie jakichś problemów nie poddawajmy się, bo jesteśmy na dobrej drodze. Podobnie jeśli mamy własną firmę lub chcemy ją właśnie otworzyć, ten dzień również temu bardzo sprzyja w rycerzu buław, ale właśnie bądźmy konsekwentni, nie zrażajmy się jakimiś formalnościami, Aby ten właśnie ogień, ogień twórczy, który nas popycha do rozwoju naszej własnej działalności, nie okazał się właśnie słomianym. To dotyczy oczywiście wszystkich spraw. Co jeszcze? Mogą nas czekać jakieś wyjazdy, również do pracy w inne miejsce, także do pracy za granicą. Generalnie ten dzień bardzo sprzyja właśnie działaniu, wszelkiej aktywności, kreatywności, rozwijaniu naszych pasji, a także dbaniu o naszą witalność, o naszą kondycję. Być może niektórzy z nas zaczną chodzić na siłownię, inni na jogę, a jeszcze inni zechcą zmienić swój sposób odżywiania na zdrowszy. <clears throat> Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Zmiana, która bardzo współgra z rycerzem buław. Zmiana się dokonuje, więc bądź gotowy na przemiany fizyczne i duchowe. Zaraz przeczytamy tutaj więcej. Karta ta wskazuje, że zmiana wewnętrzna lub wewnętrzna jest blisko. <clears throat> Przygotuj się, by ruszyć naprzód i bądź pewien, że jednorożce pomogą Ci uczynić coś wspaniałego. I afirmacja dla nas na 4 grudnia. Mój jednorożec pomaga mi iść naprzód. Tak więc, kochani, mamy tutaj wsparcie w rozwijaniu naszych pasji, w naszej aktywności, w tym, aby ruszyć do przodu, być może się odblokować, wyjść z jakiegoś stanu bierności, ponieważ w naszym życiu nadchodzą zmiany, one mają nadejść i te karty zachęcają do tego, aby iść w kierunku właśnie zmian, rozwoju, w kierunku działania. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.